Witam. Teraz dostałem paczkę od... W sumie nie wiem, kupiłem kosę jakąś tam, bo była promocja na YouTubie, więc sobie pomyślałem, ej, zrobię recenzję, więc macie tu recenzję kosy, nie? No, typowe. W to lubię w paczkach, nie? Rzadko zamawiam, ale widzicie, nie? No. Gąbka. W sumie co ja się tym interesuję. Dobra. Tutaj mamy kartkę. Od kogo to jest? Oczywiście. Dobra. Wiecie, jak trudno się otwiera kartki jedną ręką? O. Bulioners. A, od tego gościa. No, oglądam go czasami. Fajny gość. Ja lubię gościa z CS nagrywa. O, to od jego sklep jest. Tak, tak. O, ale to nas interesuje najbardziej. A co to jest? O! Kurczę. To ja się nie spodziewałem. Naklejka. Świetnie. Tym się nie interesujemy. Najważniejsze jest kosa. Zrecenzujemy. Ma taki. Oczywiście złotą sobie kupiłem, bo wiecie. Złoto. Tęczowe są dla... Nie powiem dla kogo. Dobra, zobaczmy. No. Pierwsze pytanie do takiej kosy, czy jest ostra? Powiem wam tak. Absolutnie nie. Znaczy, czy jest ostra? No. Wygląda jak ostra. Niby da się przejechać, ale zakrwawić się to się nie dacie, nie? Jak tak mocno bym walnął końcówką w oko, to bym <laughs> pewnie się zakrwawił, no ale wiecie. No. Strasznie ładna. Gładka. Widać, że metal nierdzewny. Fajnie się trzyma w rękach. Czy fajnie? No, może być. Kurczę! Jedny. Jestem przyzwyczajony do motylkowych, a nie do kos. O, tak to się robi. Jezu Chryste. Niedługo będę musiał robić treningi z kosą. O. Tak się układa w ręce. No jest to metal nierdzewny. Strasznie tempa. Znaczy tempa, no. Nie jest ostra.
Fajnie złota. No. Tak patrzę na te detale i w sumie wszystko jest odwzorowane jeden do jednego. Dosłownie. Znaczy wiecie, plastik trochę odchodzi, no ale co typowe, nie? Każdy musi tak mieć. Jedyne, co mi się nie podoba, chociaż nie, prawdziwie, znaczy rączka jest zrobiona z plastiku, nie? I nie wiem, czy w normalnej kosie tak też jest, jak z CS-a, z czego jest zrobiona. Prawdopodobnie też z plastiku, ale chciałem się doczepić. No, kosa jak dla mnie 10 na 10, znaczy 9 na 10, bo nie jest ostra. To jedyne, do czego można się przyłożyć, ale tak no, świetna kosa. Jakby lepiej się nią kręciło, to wiecie, to by można triki robić. Ja się zacznę uczyć kręcenia. Kurczę, może tak będę trzymał. O, tak się trzyma w coś. No i to była recenzja kosy od Buliona. Kosa jakaś tam Dragon Lore czy Kiterone. Nie znam się na kosach. Znam się na nożach motylkowych i trikach do nich. No. Więc to była moja recenzja. Bulion, jeśli to oglądasz, no to możesz mi podziękować. Coś, nie wiem, pewnie tak nikt nie ogląda zresztą. Znaczy, nieważne, łapka w górę, coś tam, coś tam, komentarz. No. Jutro będę robił odcinek treningowy z kręcenia nożem motylkowym. Możecie czekać. No. I to na tyle. Żegnam.